What I'm trying to tell you is what I'm going to say, yeah. What I'm trying to tell you is what I'm going to say, yeah. If you don't hear from me, there's nothing to say. If you're not here with me, just stay away. If you're not here with me, I don't wanna be found. If you're not here for me, I don't wanna be found. I don't wanna be, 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 I don't wanna be. If you don't hear from me, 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 there's nothing to say. If you're not here with me, just stay away. If you're not here with me, I don't wanna be found. If you're not here for me, I don't wanna be found.
If you don't hear from me.
No i co?
I wąs zgolony.
Witamy serdecznie na budowie pana inwestora. Jak się pan czuje? Proszę zauważyć, że wąs został zgolony.
Dzień dobry, bardzo dobrze. Za...
Znaczy...
Nie pan inwestor, to jest sąsiad.
No sąsiad.
Sąsiad, sąsiad, ale sąsiad, sąsiad.
Widać, że śledzi e, czynnie te odcinki na YouTubie <laughs> i czyta komentarze.
Zgolenie było pierwsze, nastąpiło przed obejrzeniem waszego filmu.
<laughs> Tak jest. No to...
Niestety, takie czasy, jakie mamy, nie sprzyjają takiej tutaj zarostowi, gdyż te maseczki to wszystko psują. Już mnie to denerwowało.
Aha, ty po prostu nie, nie chcesz być Andrzejem Januszem. Choć Andrzej, A, Andrzej to ty jesteś, masz na drugie.
Nie, wró- wrócę do tego jeszcze. A na trzecie mam Janusz.
<laughs> A, no widzisz, wszystko się zgadza.
<laughs> Nie, na drugie. Na drugie mam Janusz.
No może. Andrzej też coś tam gdzieś tam masz Andrzeja po drodze?
Nie wiem, Bartłomiej chyba. Ale nie wiem, kolega wybierał, bo ja nie chodziłem na te rekolekcje, to już coś.
A, Bartłomiej. No, nieważne. Wróćmy do tematyki budowlanej. Jak możecie zauważyć, łazienka, przedpokój i co tam będzie? Pralnia?
Spiżarnia.
Spiżarnia powstaje. Podoba się panu?
Work in progress. Bardzo mi się podoba. Zobaczymy, jak skończycie, czy będzie mi się tak podobało.
No. A to się okaże, to się okaże.
<laughs> Ale w to nie wątpię, oczywiście.
Jarosław, tylko nie badaj pionów, nie badaj pionów. <laughs>
Dobrze będzie, dobrze będzie. W centymetrach, jak to mówi mądry człowiek, się nie mieszka.
Tak jest. Tutaj dzisiaj y, dostałem prospekt y, glazury oraz zabudowy y, tej małej toalety i uznałem, że pan inwestor za dużo dziwaczy i chyba nie wejdziemy w tą współpracę.
Nie, nie, no, już wszedłeś, to teraz kończ, jak wszedłeś, waśćmość.
<laughs> Aha. No, ale do glazury, do glazury to jeszcze nam brakuje, bo na razie nie ma murów.
<laughs>
<laughs> Ale się zrobią.
Trochę brakuje.
Ty weź no, wyjdź za kamery, przywitaj się z gośćmi naszego programu.
No ale to nie wolno się ruszać.
No będziemy stali w jednym miejscu, wyluzuj.
Nie wolno się ruszać. Nie wolno. Nie wolno.
Ja oddaję mikrofon do studia, bo już za, za dużo powiedziałem.
<laughs> Zresztą coś się rozgadałeś tak ostatnimi czasy. Coś czuję, że jest coś w tym, jakieś takie drugie dno.
Coś jest, coś jest w tym. Dobra, tak więc wracając do tematu. Wczoraj żeśmy sobie powytyczali już e, zarysy kibla, więc możesz się łamać, chłopie, bo już masz, już masz gdzie.
Już sprawdzaliśmy przecież. <laughs> Jeszcze sięgnę nóżkami.
Ale wczoraj... Mało tego, w momencie, kiedy wczoraj trzeba było wyznaczyć ten kibel, szefowa poszła do domu, bo powiedzieliśmy, żeby już po prostu e, poszła, bo zmarzła, nie?
To niedobrze, jak ona odchodzi.
No i we dwójkę z majstrem przyszło nam tutaj wytyczać, wiecie, czytać projekt, że tak powiem, nie? I powiem wam szczerze, Coś tam te wymiary się nie zgadzały trochę, ale sądzę, że to jest wina y, projektanta, nie?
To na pewno. Też tak myślę.
Ale ogólnie wcześniej żeśmy tutaj pomagali robić kanalizę i jak możecie, nie wiem, zauważyć, to e, wszystko się zgadza, nie? Czyli tak, tu będzie ubikator. Znaczy tu, tu go daliśmy chyba specjalnie z boku, żeby tam rury nie ciąć, ale i tak się to ten.
Ubikator.
Tutaj będzie prysznic, moi drodzy. Y, Tutaj pan Wąs... Ja, ja teraz mam Teraz pan Jarosław będzie miał umywalkę.
Ex-wąs.
Oczywiście on będzie miał dwie umywalki, no bo to jest bogaty człowiek, ale jedno wyjście i tu będzie sedes. W naszym projekcie sedes jest tu, ale w tym miejscu nie będzie nic, a tu będzie wanna. To znaczy tu będzie pewnie koniec wanny. Tak więc słuchajcie, on będzie miał wannę, będzie miał prysznic, dwie umywalki i kibel.
Za dużo ozdobników takich dodajesz. Wychodzi, że jestem naprawdę jakiś zamożny. A to nieprawda.
Kto bogatemu zabroni, nie?
<laughs>
A i moi drodzy, jeszcze góra pozostaje. Co prawda wchodzimy do niej z zewnątrz jak na wsi, ale wiecie, teraz to,
Jak na wsi. Jak na wsi.
to jest modernizm, tak więc e, prezes przyjechał sprawdzić, nie no, prezes przyjechał, bo sobie szlifuje beleczkę, nie?
<laughs> Nie, nie pykła szlifowanie beleczki.
E, szlifuje sobie beleczkę, tam, żeby później wchodzić na górę, nie? Siano będzie tam składał.
Słuchaj, tam jest przestrzeń yy,
Dla artystów. Ja wiem, tam będzie artystyczna przestrzeń.
artystyczna, jest osobne wejście dla osobnych artystów, a tutaj będzie mieszkalna.
E, tak więc,
Oddzielamy robotę od stylu życia.
wiecie, prezes przyszedł, powiedział, że mu się podoba e, i co? No i co? Dzisiaj chcemy podlecieć sobie z tą, te ściany trochę, wiecie, w górę e, wystawić i, i skończyć, bo się ponoć pogoda łamie, wiesz?
Tak.
Zapowiadają mrozy od tego tygodnia.
Super. <laughs> To cudownie.
Tak więc my lecimy dalej. <coughs> Żegnamy pana Jarosława. Dajcie łapkę w górę za to, że zgolił wąs. Wiecie, koper. Poszedł na rynek i sprzedał.
Co prawda, to prawda. Wszyscy mówią, że bez wąsa lepiej. Ale ja się przyzwyczaiłem i trochę mi smutno. Brakuje.
To teraz ja muszę zgolić.
Tęsknię za nim troszkę. Przyzwyczailiśmy się. Związaliśmy. No nic.
Już jesteśmy w domu, grzejemy się, nawet mamy tutaj e, klimacik. E, świeczka od e, sklepu For You się pali właśnie, jak remont For You. <laughs> Ale pamiętajcie, jeszcze macie kilka dni rabatu właśnie na e, te świeczuszki. I przyszła kolejna paczka. To jest chyba jakiś płyn, bo jak tak ruszam, to słychać taki plum plum. To pewnie będzie jakiś alkohol. Tak mi się wydaje przynajmniej. Zaraz zobaczymy. Widzicie, jak się zrobiło zimno? Aż się nie chce robić. Najlepiej by było robić coś w środku. Mnie majster dzisiaj wygonił do domu. Żebym nie marzła. A ja tak nie lubię, bo mam wyrzuty sumienia.
No ale posprzątałam chociaż. Bo nasz Teodorek to taką piaskownicę przynosi, bo u sąsiadów, u Jareczka i Darii, to jest mnóstwo piachu i on się przykleja do, do butów. Jak Teodorek przychodzi, to do niego, u niego się przykleja do wszystkiego, nie? Prawda? Piaskownicę robimy? Także tak. Ja nie umiem kilku rzeczy robić naraz. Ja nie umiem gadać i otwierać, ale mi się nie wydaje. Dobra, przecinamy, może inaczej się da otworzyć. O, coś dla Teodorka. Teodorek, coś dla ciebie. O kurde. To są jakieś nalewki. Chyba.
Chyba dla niego.
W końcu coś dla mnie. Wiem, wiem, że niektórzy z was nie lubią, jak my tak się pieścimy z psem. No ale ja to tak, ja lubię. Co to jest? To jest jakaś nalewka. Jak to się nazywa to, co my tam mamy? Dereń?
Dereń. Dereniówka?
Chyba tak. Zobacz. Oj, oj. Powiedzcie, to jest dereniówka? Chyba dereń, wygląda jak dereń, nie?
Czy zgubiłem mi ostrość? No dobra.
To jest jedno. A to jest jakiś list jeszcze.
No to bardzo.
Nie wiem, czy mogę przeczytać. Cześć! Nadrabiając zaległości w oglądaniu waszych filmów, zobaczyłem, jak posadziliście dereń i jak go będziecie chcieli wykorzystać w przyszłości. Wysyłam wam na jesienne wieczory próbkę tego, co można z tych owoców zrobić oraz dwie inne, maliny z wiśnią i pigwowca japońskiego. Może ten smak was zainspiruje na posadzenie kolejnych drzewek i krzewów. Mmm, malina z wiśnią. Oglądam Was od samego początku z wielkim zaciekawieniem i tak trzymajcie. Nieraz wykorzystywałem Wasze pomysły podczas remontów. Jeśli będziecie chcieli wykonać te eliksiry mdłości <laughs> i zdrowia, to podsyłam Wam mój sprawdzony od wielu lat przepis.
I'm walking around in the circle of life, doing the things I know. Walking the same ways a hundred of times.
With the sign.
Witajcie, witajcie w dniu następnym. Mało nagrywamy, no bo to możemy cały czas nagrywać, jak y, murujemy działówki. E, jest już ciemno, zaraz kończymy, klej się wykończy, to pokończymy robótkę. Ja mogę się pochwalić, że nauczyłam się ciąć lisicą. Majster mi sprzedał patent, bo jak wcześniej e, cięłam, to to mi tak, tak wychodziło, ale majster już mi powiedział, jak mam to robić i już mi bardzo dobrze to idzie, więc będę pomocnikiem chłopaków. Może mnie zatrudnią. A ty coś chcesz powiedzieć?
No my słabo płacimy. <laughs>
Spoko!
Bardziej, więcej płacimy jako men, men, dla menadżera kanału.
A no to, no to będę tym i tym, to będę dwa razy zarabiać.
Co ja wam chcę powiedzieć? Noc nas zastała, ale możemy się powoli zacząć łamać, bo kibel zaczyna się wyłaniać. I tak jak wspomnieliśmy wcześniej, cały czas yy, tą budowę robimy na zasadzie zostaw dziurę na ścianę potem. I powiem wam szczerze, że e, teraz zrobiliśmy sobie te wszystkie ściany do końca. Powiem wam, że dodatkowo jest o wiele więcej roboty przez to, że jest ten podciąg. No ale daliśmy radę, tam jest około centymetra luzu na górze, to sobie później pianką jakąś tam psiuknie, żeby nie było. I powiem wam szczerze, że przez te dziury no naprawdę później idzie szybciej robota, bo wystarczy pach, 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 wiadomo, dziury zostawiamy gdzieś mniej więcej pół centymetra do centymetra większą, no pół centymetra mniej więcej większą i idzie yy, jak ta lala. Tutaj widzicie te dziady, to są dostawione dziady od y, wiatrołapu i ten wiatrołap to żeśmy mu dmuchnęli w chwilę, nie?
Godzinę.
A teraz tutaj robimy tak, że zobaczcie, robimy tą ścianę i nie przewiązujemy ją sobie ze ścianą, ze spiżarni i kibla od razu, tylko też zostawiamy takie zęby, nie? My sobie zresztą dzisiaj już skończymy, ale domurujemy chyba dotąd, albo jeszcze jedną po prostu sobie warstwę startową zostawimy. I jutro, słuchajcie, po prostu sobie lico będziemy trzymać od tej strony, nie? A te wszystkie zęby, które tutaj wystają, są o pół centymetra krótsze niż ta ściana, żeby później jak będziemy rozpinać sobie sznurki od boku do boku, nam nie przeszkadzały. Zobaczycie, to pójdzie kurde w chwilę. E, nie trzeba się, wiecie, spuszczać, nie?
Jeszcze chciałam powiedzieć, że jest tak zimno, że ja mam dwie kurtki i trzy bluzy na sobie. I jest bardzo zimno.
Bo dzisiaj temperatura odczuwalna minus trzy.
I pada. Tak.
No.
Widzicie, jakie poświęcenie?
Dobra, Dziubuś, dawaj kij. Dawaj kij prawdy.
We'll be driving down the state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new route, yeah. We'll be going in circles, trying to find a way, searching for the things we do, yeah. Drop top without a choice, yeah. Hair blown round to the window, singing stupid noise with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna drive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. Live a life till it's over. But until we do, it's sleeping too new. Yeah, I'm feeling a little crazy. Sat at home being lazy. Wanna travel till I'm eighty, flying with you. Wanna take on the world and do something. Would you by my side like it's nothing? Wanna buy you things that you wanted. Wanna find you, drop top without a choice, yeah. Hair blow round to the window, singing stupid noise with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna dive fast to the ocean. I wanna know all of you. Growing old like a ghost, yeah. I wanna have kids of my own, yeah. And live a life till it's over. But until we do, it's sleeping too long.
A korzystając z okazji, że mamy chwilę przerwy na uzupełnienie kalorii, nasz paczkomat zaczął żyć swoim życiem. Chyba wie, że zbliżają się święta, więc przyszła do nas paczka. I tutaj już oszczędzę wysiłku, jakże tej dzielnej kobiety dzisiaj się nanosiła bloczków i to wystarczy, więc otworzę za nią. Choć to nie jest jakikolwiek wyczyn, bo paczka jest, nie jest pancerna.
Otwieraj, otwieraj.
No. Zobaczymy, co tam będzie w środku. O, papierologia, ale to ja już widzę, że oddaję.
O kurde. To jakiś...
Zapaczkowana. I ma, ma, o, myślałem, że paczka w paczce, a tutaj jest więcej paczek w paczce.
O, bo to jest podpisane, dla kogo to jest.
Aha.
To jest dla ciebie.
Dla majstra. Dla Łukasza i dla szefowej. Pozwolisz, że otworzysz sobie sama paczkę.
Otworzę, otworzę.
Otworzę temu.
Co nic nie robi cały dzień, tylko gada.
Ja przeczytam. Cześć, z tej strony załoga rebutik kropka p l. Jesteśmy waszymi wiernymi widzami, kibicujemy od pierwszej cegły i podziwiamy kolejne etapy. Za oknem już zimno, więc czas najwyższy wskoczyć w ciepłe ubrania oraz pomyśleć o świątecznych prezentach. Dobrze się składa, bo wprowadzamy nową markę Cross, Cross Hatch, która jest już dostępna na Rebutik. Modne wzory, najlepsze materiały i bogate detale, a to wszystko teraz kupicie taniej ze specjalnym kodem rabatowym R E dziesięć w naszym sklepie. P S. Dla Waszej trójki podsyłamy małą próbkę produktów dostępnych na rebutik kropka p l. Serdecznie pozdrawiamy, zespół Rebutik. Piszę Wam tam później kod w opisie. To najpierw majster otwiera swoje.
Nie, to jest z tego.
A, a Łukasza?
To jest dla gaduły. Dostałeś t-shirt i bluzę, w końcu będziesz wyglądał jak człowiek.
Jeszcze tylko trzeba do fryzjera iść.
Tak, no właśnie.
Ja też muszę. Teraz, a ja swoje później sama otworzę. Ciekawe, czy każdy ma czerwony. O nie, ty masz inny kolor. Ale bluzka dopasowana do tej, do koszulki.
No. A jak?
No ładna, ładna.
Ten musztardowy jak u mnie w pokoju.
A, to to, to pod to dobrali.
No.
<laughs> Bluza też fajna.
I bluziwo.
I teraz ja. Ja też chcę.
No elegancko, dziękujemy.
Teraz ja, ja jeszcze, ja jeszcze.
Oznaka tego, że u nas z, mo z modą krucho. <laughs>
A to, a to nie jest takie zaskakujące, że bluzy przysłali nam w, kolor, w barwach bojowych Remont for You?
A no.
A, no. O, ja lubię szare. O. Ja mam taką bluzkę. Proszę zobaczyć. I mam taką bluzę. Bluza fajna, taka, ja lubię.
O, już widzę, że tu jest ta aplikacja taka wycinana. Znaczy wycinana. Trójwymiarową aplikację masz. Zobacz.
No. Fajna. Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy.
Będziemy nosić i jak to się mówi, no postaramy się być z modą jednak nie na bakier. <laughs>
No wiecie, to jest budowa, no to, to zawsze się ubieramy tak, żeby było wygodnie i żeby nie zniszczyć, a nawet mi będzie szkoda tej bluzy nosić na budowę.
I can feel the power, I can feel the power. Feel the power. Yeah, money that is time and hour. Time and so, hours. Yeah, well, I better activate the power.
I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now. And I've been really safe and I ain't giving up and I ain't giving in. Do it now for the dividends, I be on the path, I just gotta get it, cause I got my mind on some bigger things. So man, I ain't gonna give in now, I just gotta live this now. I be gonna be man, I'ma kill this stuff real quick. I'ma go take it to town, cause I gotta be that king in the ring when I'm knocking them out when I'm back with the wave. Cause I am just up on the journey, just know that I'm just going insane.
I stało się. Skończyliśmy budować ściany.
Na dzisiaj.
Pięknie, ładnie, otwory powycinane. Majster to normalnie z poziomicą w ręku e, podocinał. Tak więc mamy pokój, pokój, pokój. Wszystko dokładnie to samo co u nas, ale niestety nie możemy powiedzieć, że jest zrobione wszystko na dziewięćdziesiąt, na sto procent, bo jest zrobione wszystko na dziewięćdziesiąt pięć procent. I nie wynika to mm, z naszej jakby winy, po prostu zabrakło towaru. I tutaj machnięcia jest o raptem sto, sto bloczków, nie?
Paletkę.
<laughs> Więc zabrakło nam towaru, musi zostać zamówiony i przyjedzie prawdopodobnie jutro. Tak więc albo łazienka będzie trochę niższa <laughs> dla, dla hobbitów, albo po prostu jutro będziemy musieli, albo pojutrze domurować, bo no, na tyle nam towaru starczyło.
Będą boksy dla koni.
Tutaj nie ma jeszcze rozdzielonego kibelka pomiędzy spiżarnią a, yy, a, a kibelkiem, bo jeszcze e, Wąsu nie wie dokładnie, jaką on dużą tą ubikatornię chce, czy wiecie, czy ją wepchnąć, czy ją zwężyć, dlatego po prostu później ją domurujemy i po prostu od zewnątrz będziemy kotwić to na prętach, tak jakbyśmy się stawiali do e, działówek, więc e, tak to żeśmy wymyślili, rozwiązali. Łazieneczka też już jest praktycznie zrobiona, bo trzeba tylko trzy warstwy do góry domurować i będzie dobrze. Kwestią jeszcze dla naszego pana pięknego Jarosława zostaje to, czy on ten podciąg będzie chciał mieć w domu, czy nie. Jeśli ten podciąg finalnie zadecyduje, że nie ma by być go w domu, to pomieszczenia jego będą finalnie gdzieś tak oscylować w granicy metr sześćdziesiąt, metr sześćdziesiąt, yy, dwa sześćdziesiąt, dwa sześćdziesiąt pięć.
dwa sześćdziesiąt.
Ja bym jednak był za tym, żeby dom był troszeczkę niższy w pomieszczeniach, a żeby tego kulfona e, nie było widać, bo ani to ładne, ani to modne. Zresztą nawet jeśli by miał wystawać, to by wystawał tyle, e, więc wiecie, efektu z tego jak z psa gnoju, nie? <laughs> Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Nie, nie wiem. <laughs>
No, tak więc słuchajcie, my na tej jakby powiedzmy robótce zakończamy.
Tak.
Już po prostu po, poza, poza wizją domurujemy te bloczki, jak, kiedy, jak kiedyś przyjdą, a jak nie, no to tak, tak zostanie.
Nie będziemy was męczyć już.
I tyle. Dziękujemy Wam serdecznie za wizytę. Miejmy nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że mogliście sobie wyobrazić, jak to my byśmy się cofnęli w czasie i razem z Wami murowali mury dla nas, bo tak naprawdę ten dom praktycznie niczym się nie różni.
Budowali dla siebie.
E, Oprócz tego, że nasz jest fajniejszy, nie? Bo już, już stoi po prostu.
<laughs> Tylko że my trochę dłużej murowaliśmy.
No. Ale jak już, jak już Jaro wszystko zrobi, co trzeba będzie, jego dom będzie równie fajny jak nasz. Na razie, strzałka.